Redakcja Klubu Dziennikarza działająca przy Opolskim Centrum Kultury w Opolu Lubelskim ma przyjemność spotkać się dzisiaj w tak urokliwym miejscu z Małgorzatą Troczyńską oraz Klubem Seniora. Małgosiu, powiedz, w jakim celu się tutaj spotykacie dzisiaj?
Cześć. Dzisiaj spotykamy się, ponieważ korzystamy z pięknej pogody, a jednocześnie realizujemy nasz projekt Okolica Nas Zachwyca. Jest to projekt realizowany w ramach konkursu Seniorzy w Akcji i finansowany przez Polsko-Amerykańską Fundację Wolności oraz Towarzystwo Inicjatyw Twórczych E U. Celem naszego projektu jest promowanie walorów zarówno turystycznych, jak i przyrodniczych naszej najbliższej okolicy, a więc Opola i, i okolicy, poprzez aktywizację seniorów. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że nasi seniorzy skupieni wokół klubu Seniora Czas P C K będą przez dziesięć miesięcy intensywnie badać naszą najbliższą okolicę, będą ją eksplorować, zwiedzać, ale też będą brać udział w ciekawych warsztatach po to, by finalnie wydać przewodnik. Przewodnik w wersji online i w wersji papierowej dla innych seniorów z rekomendacją danych miejsc, ponieważ w naszym projekcie bardzo ważnym aspektem jest też dostępność. Będziemy sprawdzać, czy miejsca, które mamy, które są atrakcyjne i o których dużo osób wie, są tak naprawdę dostępne dla seniorów. Czyli czy tam jest ławeczka, czy na takim szlaku, jak tutaj dzisiaj jesteśmy w Kleniewie, czy są ławeczki na trasie, czy senior będzie mógł spacerując odpocząć, bo wbrew pozorom to jest bardzo ważny temat, który jest jakby troszeczkę pomijany w związku z inwestowaniem w różnego rodzaju atrakcje turystyczne.
Poprosiliśmy o rozmowę panią Martę, która jest również koordynatorką tego projektu. Pani Marto, skąd taki pomysł?
To znaczy, kiedyś właśnie Małgosia zaproponowała nam, ja pamiętam, to były zajęcia wolontariatu, że jest możliwość przystąpienia do projektu, tylko musimy wymyśleć temat. Ponieważ ja jestem takim wędrownikiem, bardzo lubię poznawać w ogóle okolice, kocham góry i bardzo często przebywam w Bieszczadach, ale od pewnego czasu takim moim zainteresowaniem cieszy się właśnie okolica. I postanowiłam poznać wiele miejsc takich ciekawych, o których, jak się okazało, wielu ludzi nie wie. Po prostu nie wie, że można przyjechać tu na popołudniowy spacer, że można tu przyjechać nawet na całodzienną wycieczkę. I ja te miejsca sama zwiedzałam, a ponieważ pochodzę z gminy Wilków i z, z takiego miejsca piętnaście lat mieszkałam, gdzie są przepiękne wąwozy, ja to nazywam, są to moje małe Bieszczady, więc Rzuciłam taki temat, no i wszyscy się zgodzili, no zaczęłyśmy z Gosią działać. Nasz projekt to teraz okazało się w trakcie realizacji, że to nie jest tylko zwiedzanie, że to nie jest tylko przedstawianie ludziom, gdzie mogą spędzić ten czas, gdzie mogą się wybrać z rodziną, z, czy tak jak my seniorzy z wnukami, ale również robimy to pod takim kątem, że oceniamy te miejsca. Czy to jest miejsce przyjazne dla seniora siedemdziesiąt plus, osiemdziesiąt plus czy sześćdziesiąt plus, a także dla człowieka, który jest niepełnosprawny, czy z dysfunkcją ruchu, czy na wózku. Czy można tu przyjechać na jeden dzień, czy na kilka dni, czy jest agroturystyka. No i bardzo ważny temat, który nam się rzucił teraz nawet tu w, w Kleniewie, gdzie jesteśmy. Czy są toalety? Ponieważ no, to jest taki temat, który się, tego tematu nikt bardzo nie podejmuje, ale proszę Państwa, kiedy się kończy pewny wiek, kiedy się kończy <laughs> pewne lata, to właśnie takie coś jak zwykła, normalna toaleta jest bardzo ważna. Poza tym na przykład ostatnio z Małgosią rozmawiałyśmy i tutaj chciałybyśmy też wystąpić, ponieważ Opole i tereny, czy gmina Opole jest przyjazna seniorom. Na przykład tu jeszcze jeden taki, na przykład na tej trasie w Kleniewie. Nie ma ławeczek. Jest tylko na początku ławka i na końcu. A taki senior, który idzie z kijkami, czy w ogóle na spacer, chciałby przysiąść, odpocząć. Więc my zbieramy takie informacje od naszych seniorów, którzy bardzo aktywnie działają w, właśnie w ramach projektu. I oceniamy od jednego do pięciu gwiazdek, a później będziemy starali się występować do władz, które są odpowiedzialne za, za dane tereny. Czy coś działamy, nie wiemy, ale na pewno na naszej mapce ukaże się, czy jest tam toaleta, czy jest tam możliwość odpoczynku, czy to na przykład osoba siedemdziesiąt plus czy osiemdziesiąt plus może wybrać się na spacer, bo nie będzie miała żadnych przeszkód. Także to jest właśnie teraz dopierośmy zobaczyły w trakcie realizacji, jak wiele rzeczy możemy też zrobić dla danych miejsc, a okolica jest piękna i proszę Państwa, naprawdę odkrywanie tych okolic to jest na przykład rewelacja. Na przykład wiem, że wiele osób nie wie o tym, nie wie, że są takie miejsca. Ostatnio byliśmy w Żmijowiskach. Piękne miejsce, możliwość zorganizowania warsztatów. Byliśmy, wybieramy się na te moje małe Bieszczady, ale to już <laughs> później bardziej już wiosennie. I myślę, że ten projekt pokaże, jak piękną mamy okolicę, bo cudze chwalicie, swojego nie znacie. No to tyle bym chciała powiedzieć. To jest moja taka rola, że ja organizuję, ja podpowiadam, ja organizuję te wyjazdy, a resztą zajmuje się nasza kochana Małgosia, która jest naprawdę, jeśli chodzi o ten temat, to jest niezastąpiona. To jest człowiek, który ma tyle pomysłów, <laughs> a my staramy się nad nią, za nią nadążyć.
Teraz mam przyjemność rozmawiać e, z lekarz medycyny panią Barbarą Dąbrowską, i, e, która jest uczestniczką projektu. Chciałabym się dowiedzieć, e, co daje wzięcie udziału w takim projekcie i w ogóle przebywanie e, na świeżym powietrzu, w łonie przyrody.
Ja to powiem tak, jestem od trzech miesięcy na prawdziwej emeryturze, bo pracowałam, więc nie miałam nigdy czasu uczestniczyć w takich projektach. Miałam tylko tyle czasu, żeby prowadzić też taką edukację wśród seniorów. To były ścieżki do zdrowia i tych ścieżek jest bardzo, bardzo dużo, ale między innymi ścieżką taką jest ruch i przebywanie na świeżym powietrzu. Tym bardziej, że wchodziliśmy w tych maseczkach, byliśmy w izolacji, ludzie popadali w przygnębienie, w depresję wręcz. No, dlatego uważam, że to jest bardzo, bardzo ważny projekt. I jeszcze jak temat taki był, że okolica mnie zachwyca, no to ja też byłam zachwycona, dlatego że cudze chwalicie, swego nie znacie. Znamy tam różne rejony w Polsce, takie inne, a właśnie tutaj ja nigdy nie miałam czasu, żeby bardziej spenetrować te rzeczy, które są bliżej nas. Także dzięki temu poznaję różne wspaniałe miejsca, tak jak między innymi to, ta chodelka i zaraz wiem, że tu spływy są kajakowe. Ja jestem już takim spływowiczem od wielu, wielu lat po całej Polsce, a chodelki nie znałam. <laughs> Także uważam, że tutaj dzięki Małgosi, no bo ona tu jest całą sprężyną i to wszystko ciągnie, to mamy wspaniałe po prostu tutaj relacje, no i korzystamy ze słońca, bo słońce to nie tylko, że tam witamina D trzy i nas opala. Słońce to również nam daje takie fotony. Fotony to są takie źródła energii, które no, procentują potem w zimie nawet.
Takie inicjatywy jak ta pozwalają nam nie tylko realizować cele projektu, ale przede wszystkim spotkać się we wspaniałej atmosferze, dba, dbając w tym czasie o odporność, dbając o nasze relacje, z wdzięcznością i z radością patrzeć na wszystko, co nas otacza, bo nasza okolica jest piękna.